Sprawdźmy, uwaga. Oszukała mnie. Miała za uchem pieniążka. Takiego pieniążka wrzucamy tutaj do środeczka. Mamy. Masz jeszcze pieniążka? Na pewno? Podnieś pachę do góry. Podnieś. Sprawdźmy, słuchajcie. Podnieś drugą pachę do góry. Cicho, cicho, cicho. Słuchamy? Ty masz wszędzie pieniądze! Chodź jeszcze do mnie. Chodź. Gdzie? W nosie ma pieniądze! To. Słuchamy. Gdzie ma jeszcze? Co ty? Pokaż! W uchu ma pieniądze! Cicho, cicho, cicho. Ja cię nie mogę! Ile pieniędzy? Co się dzieje? Ty też masz? Pieniądze!